Hej wszystkim, a więc dzisiaj przychodzę do Was z najbardziej wyczekiwanym filmikiem. To, co ostatnio bardzo prosiliście, czyli co jest w mojej pace, czyli w sumie taki mój sprzęt dla konia i troszeczkę też dla mnie.
A więc to jest moja paka. To nie są moje rzeczy te tutaj, to reszta jest moja, ale zaczniemy w sumie od tego. I to jest paka Alfaco Midi, jeżeli kogoś interesuje. Tu mam wieszak, który wieszam sobie na boksie i mam siodełko, wszystkie takie pierdoły. Tu mam zalane wysłodki na jutro, tu mam do nich najbliżej i mam zatkane wiaderkiem, żeby muchy się nie topiły. Tam to mam do meszu, są elektrolity, jakieś pudełka i w środku też są jakieś wiaderka, więc takie pierdołki. I zacznijmy sobie może od szufladek. Tu mam ogólnie naklejki z takich głównych, podstawowych firm, między innymi Horse and Pony, sklep jeździecki. Tu mamy z Flexona, z Eggersmana, z Febro. Tu mam naklejkę z Ekipy i mam Horse and Pony. Tu mam jeszcze dwie z Horse and Pony i tutaj mam jeszcze jedną Ekipę i Pikuera. Pierwsza szuflada jest moja. Tutaj mam kluczyk do paki, dezodorant, papier, skarpetki, rękawiczki, nożyczki, takie ogólnie rzeczy, które mogą mi się kiedykolwiek przydać. Tu mam więcej naklejek i zdjęć. Tutaj mam smaczki, które mi się kończą i szmatki. W drugiej szufladzie mam owijki, dwie granatowe, trzy czarne, bo jedną zgubiłam. Tyły z Eskadrona, przody z Kentaura na kołki brązowe i przody z Eskadrona szare. Tutaj mam wszystkie preparaty. To jest do ogona chłodząca, do siodła, do skór. Tu mam na owady, tu mam arnikę, kremik do kopytek, wodę, manusan. Tu mam do czyszczenia siodła, zapasowa gąbka, tu mam próbkę. Pod spodem też mam więcej próbek, jak widać. No tu są takie wszystkie pierdoły pielęgnacyjne. I jedna z fajniejszych rzeczy, czyli czapraki. Royal Blue 2015 Next Generation. Tu jest Chocopic, nigdy nie wiem, jak to się wymawia. Tu mam czarnego Matesa, Sky Blue 2016 i Chocomila granatowy pad. Tu mam długiego bata, kapsułki do prania, owijki, którymi zawijam nogi, jak wcieram coś, nauszniki do Sky Blue i granatowe nauszniki, futerko, jakieś szmatki.
Aktualnie mam tylko, uwaga, 5 czepraków i czuję się z tym bardzo dobrze. Bardzo mi pasuje ta ilość. I teraz główna komora, która prezentuje się tak. Jak widać, mam wyjęte siodło z racji tego, że pożyczyłam koleżance i Wam po prostu dogram kawałek ze siodłem i strzemionami. Tutaj mam takie moje rzeczy, że tak powiem. Z Poxa naklejki z Kentucky na przykład. Flo, tabliczkę indyka na boks, jakieś zdjęcia. Pierwsza część z ostrogami. W tych jeżdżę na co dzień. Tu mam jeszcze takie krótsze, ale w nich mało jeżdżę. I moje wędzidła. Sorki, że są brudne. Tam ogłowie. Ogłowie mam z Horze. Takie zwykłe, standardowe. I aktualnie jeździmy w takim wędzidle pożyczonym od trenera. To jest Baucher, Busier, jakkolwiek to się czyta, Sweet Iron. Bodajże z BR-a. Tu mam nasz napierśnik z kawalkadę z wytokiem. I z tyłu jest maska na muchy i frędzelki. Tu jest nasza podkładka z Matesa. Bat. Tam mamy kantar sznurkowy, kantar z futerkiem. Tu mam patenty, lonże gumy i nasz kantar wyjazdowy i na sesyjki ze Eskadrona. I tu mam mój kask. Kask mam z BR-a, ale Wam go pokażę. Co prawda jest brudny, ale Wam go pokażę. Taki granatowy z dużym daszkiem i z brokacikiem. I tu jest torba na szczotki. I z tyłu mam jeszcze moje oficerki. No i tak to generalnie wygląda. Ja się w nim jeszcze, jak widzicie, nie mam większego problemu, żeby się domknąć, zamknąć i w ogóle, więc tak to się prezentuje. Teraz zamykamy. No i pięknie. Pokazałam Wam jeszcze, że tutaj mam kaloszki powieszone, które zazwyczaj schną w tym miejscu. I ja mam siodełko Davmac Grand Prix i jestem z niego mega zadowolona i pokazuję Wam moje strzemionka Flexony dla dorosłych z kolcami i tą pochyłą stopką. Są genialne.